Siemaneczko, witam, witam, z tej strony Kubuś, a tu mamy kanał Arystokracja Bitcoina, w którym mówimy o Bitcoinie. Tylko o Bitcoinie, bo nie ma, nie ma drugiego takiego aktywa i moim zdaniem też nie ma nikogo na polskiej scenie, który tłumaczy w ogóle, dlaczego powinniśmy tego Bitcoina kupować, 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 stale kupować. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku witam nowych, nowych arystokratów, nowych subskrybentów. Doszło mi kilku. Fajnie, fajnie, fajnie. Kilku widzę moich starych znajomych dołączyło. Wreszcie się ocknęli. Też kilku tam z kwarantanny, bo wrzuciliśmy, wrzuciłem filmik z Darkiem. Dziękuję wam, chłopaki, dziewczyny, za subskrypcję. Dziękuję za wasz czas przede wszystkim, no nie? Bo wiadomo, ten czas już do was nie wróci. Czyli wszystko, co, co poświęciliście dla mnie, jest, kurka, dla mnie naprawdę zajebistą nagrodą wystarczającą. Co tam, no nie popatrzyłem o średnią oglądalność mojego z filmem, filmu z Darkiem, pięć minut. <laughs> Wiecie, jakie, jaki to jest wspaniały dowód, że jest, jesteśmy zajebiście, zajebiście wcześnie dla, na Bitcoinie. Jeszcze każdy patrzy tylko, jak tu zarobić te dolary, jak tu te fiat, te fiaty w waluty fiducjarne nakosić, no nie? A to jest strategia, która prowadzi donikąd, jeżeli chodzi o Bitcoina. I dzisiaj, dzisiaj tak sobie pomyślałem, że dzisiaj poopowiadam e, tak specjalnie, bo mam takiego jednego znajomego, który e, cały czas szuka dziury w całym i, e, i uważa, że tego Bitcoina to nam wyłączą, że nas przekręcą, no nie na tym Bitcoinie, no to, to dzisiaj sobie porozmawiamy właśnie, kto może tego Bitcoina nam wyłączyć. Kto? Pytanie. Kto nam dzisiaj e, może wyłączyć? Kto jest największą potęgą tak naprawdę? Teraz, no nie? Na dzień obecny, no nie, największą potęgą, potęgą są U S A, no to musimy się zastanowić, jak U S A podchodzi do Bitcoina. Co tam się dzieje w tym U S A, no nie, skoro teraz rządzą na świecie, to co oni robią? Bo moim zdaniem co innego robią, a co innego mówią. I dzisiaj postaram się wam to wszystkim udowodnić.
I za, e, zaczynamy. Żeby to udowodnić, no nie, to chyba trzeba się cof-, cofnąć do genezy Bitcoina, czyli do dnia powstania, no nie, e, Bitcoina. Jak wiadomo, e, kto zrobił Bitcoina, nie wiadomo. E, chłopaki tam z YouTube'a twierdzą, że wiedzą niektórzy. Byłem w tej grupie, przyglądałem się, trochę się tam dałem im pokręcić. E, no nie, ale po pół roku uczestnictwa sobie dałem spokój, bo jednak uważam, że, że się mylą chłopaki. Mówię tutaj o wszystkich tych, którzy twierdzą, że B S V jest prawdziwym bit-, Bitcoinem, a B T C jest tylko forkiem. No to powiem wam, jeżeli uważacie, że Bitcoin to jest tylko wersja cyfrowej gotówki i że do tego tylko został stworzony przez Satoshiego, to uważam, że się mylicie. To jest produkt mojej z, e, z wykopaliska mej skamieliny. <laughs> Uważam, że się mylicie. Poprzyglądałem się wam trochę, przeczytałem oczywiście książkę w głowie twórcy Bitcoina i uważam, że nie jesteście w jego głowie, a, ani nawet blisko nie byliście, bo nawet nie wiadomo, kto jest tym Satoshi Nakamoto, tak jak wspominałem, czy to jest jeden człowiek, czy to jest cała grupa. Wiadomo tylko, że jest to postać genialna. Co o tym świadczy? Co przede wszystkim, co o tym świadczy? Może zaczniemy od tego, że Satoshi nie chciał nigdy, żeby Bitcoin był pieniądzem. Moim zdaniem. No nie? Przede wszystkim nie wiem, czy zwróciliście uwagę na, na taki fakt, że Bitcoin został wyrzucony, no nie? Pierwszy blok, ten Genesis, no nie? Program wystartował trzeciego stycznia, no nie? Kojarzycie temat, no nie? Że wystartował program, no nie? Ale to nie Satoshi wykopał pier-, pierwszego, pierwszy blok, no nie? Że twórca, sam twórca nie, nie rozpoczął produkcji bitcoinów, no nie? Ciekawe. No nie? Wyobrażacie sobie coś takiego w ogóle? Że, że ktoś inny coś wynalazł, odnalazł i poczekał, aż ktoś inny zacznie kopać tego bitcoina i on, do, on dopiero się przyłączył do sieci. To jest, moim zdaniem, to jest ewenement, który różni bitcoina przede wszystkim od wszystkiego innego, co mamy na świecie. Absolutnie. Nie ma nic takiego, no nie, że, że, że twórca poczekał, poczekał, aż ktoś inny zacznie kopać bitcoiny, dopiero on przyłączył się do sieci. No nie? Czyli nie chciał być tym, być tu drukarką tego, tego wirtualnego pieniądza, no nie? Tylko chciał się przyłączyć do, do tej sieci, żeby, żeby to dopiero później kopać. Sam manifest wydał w trzydziestego pierwszego października w dwa tysiące ósmym roku, no nie? Z tego co pamiętam, czyli w Stanach Zjednoczonych. Stany Zjednoczone, no nie? W, Sta- w Stanach Zjednoczonych to jest Halloween bodajże, tak? No nie? Czyli święto, święto duchów. E, czyli już, już, to, już to samo świadczy o tym, że to jest moim zdaniem inicjatywa oddolna Bitcoin. E, zakończyła erę anarchii, no nie, bo wiecie, no nie, że e, święto zmarłych, tak jakby, no nie, to Halloween, czyli e, święto, e, święto żywych też, no nie, wiecie, bo e, martwi są martwi, no nie, a niewolnicy są żywi, mogą się mogą się buntować, no nie, i, i e, Satoshi tak właśnie chyba na tą chwałę tego dnia tak nam pokazał, że nie jesteśmy martwi, e, że się buntujemy i wrzucił nam Bitcoina manifest. Pokazał trzeciego stycznia, e, odpalił program, a pierwszy blok został wykopany dopiero szóstego. E, nie, sorry, dziewiątego stycznia pierwszy blok, no nie, pierwszą nagrodę ktoś zgarnął i to nie był Satoshi. Ciekawe, no nie? To nie był Satoshi. Pierwszy blok ten, potem dziesiątego ktoś tam się, chyba Haley, no nie? Taki gościu e, ogłosił to światu, że Bitcoin wystartował i dopiero później Satoshi się dołączył do sieci. Nie był pierwszym, który wykopał blok, no nie, tylko on się przyłączył i zaczął kopać sam te, sam te bloki. Ciekawe, no nie, w ogóle nikt, nikt, nikt go nie znał, tego człowieka, on się pojawił na forum, zaczął pisać z takimi ludźmi, co e, właśnie interesowali się już wcześniej stworzeniem pieniądza e, te, e, cyfrowego i pokazał ten produkt, jaki, jaki ma, no nie? Wrzucił nam do tego, do, wrzucił nam na świat i zaczął dopiero korespondować z innymi, z innymi ludźmi, co i jak, jak to rozumieć, jak on to, jak, jak on to widzi, no nie? A moim zdaniem Satoshi od początku do końca chciał, żeby Bitcoin nie był papierem wartościowym, nie był wirtualnym pieniądzem, pieniądzem, żeby był towarem. No nie, ale wkrótce się, do, się dowiecie, jak zaczniecie się interesować Bitcoinem, to się dowiecie, że Bitcoin jest i wirtualnym pieniądzem, jest i papierem wartościowym, jest i towarem. Po prostu Bitcoin jest wszystkim, tak jak Darek powiedział, no nie? Żebyście zrozumieli, że Bitcoin jest wszystkim. Jest, no, jest, jest po prostu no, nowym, nowym aktywem wirtualnym, który po prostu wchłonie wszystko. Wszystko, co się wiąże z wirtualem.
No i dobra, lecimy dalej. No nie, i co tam w tych Stanach się działo? No nie? No i skumajcie sobie fazę, że w dwa tysiące trzynastym roku, jeszcze za Obamy, jeden z jego urzędników wypowiedział takie, takie słowa, że, że Bitcoin, że powinniśmy Bitcoina zniszczyć, jak tylko był w zarodku, no nie, że teraz już jest na to za późno. Zwróćcie uwagę, to było cztery lata. cztery lata miał Bitcoin, było takie baby malutkie. Takie, kto miał w dwa tysiące trzynastym roku Bitcoina? No jak ktoś z was miał, no to gratki, to jesteście w wymiataczach, aczkolwiek uważam, że mało kto wtedy w ogóle rozumiał to aktywo. Prawie, prawie nikt, bardzo wielu się pozbyło tego, no nie? Czyli w dwa tysiące trzynastym roku rząd angielski, amerykański, U S A, oficjalnie wygłasza takie coś, że powinniśmy to zniszczyć, jak to jeszcze, jak to jeszcze raczkowało, że teraz już jest na to za późno. Czyli yy, musicie się przenieść. Teraz mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, no nie? Czyli dziesięć lat temu ponad, tam już y, ludzie z rządu już dostrzegli, że to jest potencjał, potencjał Bitcoina. Czyli oni już wiedzieli, tam, tam na górze już wiedzieli, y, y, czym to jest, no nie? Lepiej niż, y, niż po, wielu z was teraz, no nie? Bo mówię, te wasze obawy, że to wyłączą, skąd się, skąd się biorą, no nie? Biorą się z, po prostu z, z waszej niewiedzy tym, co, tym, co to jest. Nie da się wyłączyć Bitcoina. Tak po prostu. Nie jesteś w stanie wyłączyć czegoś, co nie ma biura, nie ma administracji, nie ma szefa, nie ma lokalizacji żadnej, nie ma zarządzania, nie ma nic. No nie, Bitcoin może, możemy jedynie wyłączyć, że tak powiem, zabronić obywatelom danego kraju być pracownikami dla Bitcoina, wydobywać go. Takie rzeczy, no nie, ale jeżeli jeden kraj to zabroni, no to wiecie, to drugi tego nie zabroni. Świat się i tak nie dogada cały. Nie ma szans takich. Zwłaszcza jeżeli widać dookoła, że są, że są po prostu beneficjenci Bitcoina. Wszyscy dookoła są beneficjentami, co będzie widać już wkrótce na podstawie, na przykładzie Salwadoru. No i co ustaliliśmy? W dwa tysiące trzynastym roku już amerykański rząd mówił, że, że jest za, że jest za późno na zniszczenie Bitcoina. Czyli tak, można to sprawdzić oczywiście, ja tego sobie nie wymyśliłem, zachęcam do, do przeszukania. No nie, pewnie nie będziecie tego szukać, no to <laughs> musicie mi uwierzyć na słowo. Lecimy dalej.
W dwa tysiące czternastym roku rząd amerykański przejął ogromną ilość bitcoinów od Silk, Silk Road, bodajże to była jakaś strona tam w darknecie, no nie, co handlowała tam wszystkim, no nie, na czarnym rynku w, w zakazanym internecie. Tak w skrócie. No nie przejęli ich bitcoiny, bo tam się płaciło w bitcoinach. Przejęli te bitcoiny i Ameryka jako kraj stała się posiadaczem największej liczby bitcoinów z krajów, no, czyli, no nie? E, mieli te bitcoiny i co z nimi zrobili? W dwa tysiące czternastym roku już sprzedali, sprzedali na aukcji ten, e, część tego bitcoina. Jaka to jest wiadomość? A jak myślicie, jaka to jest wiadomość dla Amerykanów? No nie? To jest wiadomość taka, że to jest legalne, bo my, rząd, to sprzedajemy. To jest wiadomość, że to jest towar, rząd to sprze- że uznał to jako towar, że bitcoin jest okej, że my tego nie zabronimy. No nie? Pomyślcie sobie, Amerykanie konfiskując kokainę, sprzedają kokainę, marihuanę na aukcjach? Nie. Nigdy się coś takiego nie zdarzyło. A bitcoina już w dwa tysiące czternastym roku, rozumiecie? To jest wiadomość dla wszystkich Amerykanów, że tak, możecie to kupować. No nie, że bitcoin jest okej, że my na to pozwalamy, żebyście wy mieli bitcoina. Kupujcie to. To jest informacja. Nie wiem, czy widzieliście taki wywiad Marcina Osmana z tym, z Danem Penią, jak się spytał Osman o, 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 o Polaków, co myśli o Polaków, Dan Peña. I, i, i on powiedział taką jedną fajną rzecz, co mi się bardzo spodobało. W porównaniu z Amerykanami to wy śpicie. No, dlatego mówię, Kubuś jest tutaj, żeby was obudzić. Obudźcie się, ludzie! To, co się dzieje, to jest miazga w ogóle, no nie? Kupujcie bitcoina. W dwa tysiące czternastym roku, no nie, już Amerykanie dostali sygnał. Brać to! Brać to. Zobaczcie, teraz jest, Trump ma swoją kampanię i co wykorzystuje w kampanii? Już wykorzystuje w kampanii bitcoina. No nie, że tak, że ja regulację, że bitcoinerzy, kryptowaluciarze, że my was, my was nie, nie zdusimy, czyli dziesięć lat, mine, dziesięć lat minęło i oni już wykorzystują to jako siłę wyborczą, czyli sobie, oni sobie stworzyli tą siłę wyborczą, wyobraźcie sobie, w dwa tysiące czternastym roku pozwolili im kupować. W każdym zeznaniu podatkowym już jest rubryczka, czy posiadasz wirtualne aktywa. Amerykanie wszystkim Pozwolili trzymać, kupować bitcoina już w dwa tysiące trzynastym, czternastym roku. A u nas w kraju co się dzieje? W ogóle jest jakaś mowa na ten temat? Powiem wam, że już jesteśmy Amerykany, bo, bo można było kupić na aukcjach bitcoina e, rządowych. Ja już widziałem na aukcjach, e, e, że sprzedają bitcoina jakieś tam, e, nie wiem, województwo, no nie urząd wojewódzki. Czyli my już są Amerykany. Mamy glany, my są pany. Gonimy, gonimy, no nie, tylko mówię, no nie, e, zobaczcie, ile jest na amerykańskiej e, stronie jest, jest ludzi, którzy e, rozumieją bitcoina. Mamy Saylora, mamy Jeffa Buffa i tam tych wszystkich innych wymiataczy, no nie, którzy po prostu e, tłumaczą. Oni już są obudzeni, Polacy jeszcze śpią, Polacy jeszcze pieniążki, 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 jak zarobić pieniążki. Spójrzcie na naszą, na naszą scenę, każdy tam kurka buduje sobie majątek we, we fiatach, no nie? W walutach fiducjarnych, sprzedają te kursy, tłumaczą wam te wszystkie techniki tradingowe. Czym jest w ogóle trading na Bitcoinie? Ja, kto mądry w ogóle traduje Bitcoinem, najlepszym aktywem, który ma, który ma najlepsze zwroty od czternastu lat, ponad sto procent rocznie, no nie? Żeby, żeby zyskiwać coś, co cały czas traci. Kto, kto mądry tak robi? Ja nie wiem, no mówię, ja tłumaczę cały czas. Tradujcie sobie, sobie wszystkim, wszystkim, czym potraficie. Tradujcie, no nie, ale zarabiajcie w Bitcoinie, odkładajcie to w Bitcoinie, w najlepsze aktywo, które istnieje. No a u nas w ogóle o, o tym nikt nie mówi, no nie. Dlatego Kubuś jest tutaj z arystokracją, będzie was budzić. Ja z Darasem może jeszcze namówię tam kogoś innego. W ogóle chłopaki tam przyszliście z kwarantanny kilku, jeżeli macie wiedzę, zapraszam, dajcie znać, zapraszam, wrzucimy tutaj sobie dyskusję, będziemy robić filmy razem, no nie, oczywiście, bo uważam, że im więcej nas będzie budzić Polaków, tym, tym będzie lepiej dla nas, no nie? Mimo tego, że ja nie jestem patriotą, to taki zew patriotyczny się we mnie budzi. Dobra, lecimy, lecimy dalej. O czym ja mówiłem? Że, że sprzedali go, no nie? I każdy w dwa tysiące czternastym już dostał sygnał, żeby go, żeby go kupować, no nie? Pomyślcie sobie, co tam jeszcze rząd sprzedaje. Nieruchomości sprzedają, no nie? Odebrane komuś tam i co? I, i odbiorą to komuś później? Nie. Jak ktoś, jak ktoś popełni błąd, wiadomo, zapożyczy się, nie, nie odda, no nie, albo tam żyje z bandytyzmu, no to wtedy państwo tam zabiera, wiadomo, no nie, jakieś tam jego nieruchomości i odsprze-, odsprzedaje to, no nie, ale no tak normalnie to działki ci, ci nie zabierze, no nie, tylko mówię cały czas, pamiętajcie o tym, że Bitcoin ma tą przewagę, że Bitcoin jest w głowie, że jego się nie da odebrać. Tak po prostu, nie da się czegoś zabierać. Dobra, i teraz lecimy dalej. Będzie duży przeskok z czternastego, piętnastego roku, prze-, przeskoczymy może od razu do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo tam się pojawił kolejny ogromny sygnał. A tym sygnałem było, yy, było, wiecie, była ta hossa taka duża, no nie, co tam Bitcoin skoczył do sześćdziesięciu tysięcy, to już było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, już byłem uczestnikiem, no nie, oczywiście, na, e, wcześniej tego rynku. I e, skoczył do sześćdziesięciu tysięcy, później były spadki, no nie, i Chiny, Chiny za, zaczęły e, zabraniać e, ludziom Bitcoina, no nie, i tak jak mówię, nie da się zabronić ludziom Bitcoina, no nie, co Chiny spróbowały? Chiny spróbowały zabronić ludziom pracować dla Bitcoina, zabronili im kopać górnik, górnictwa, no nie, bo ci, co właśnie ten łańcuch podtrzymują, nazywamy ich górnikami i Chiny im tego zabronili, że skoro nie możemy wam zabronić posiadać Bitcoina, to my wam zabronimy kopać Bitcoinów, no nie. W tamtych czasach Chiny miały sześćdziesiąt procent całej mocy tej sieci, no nie? Czyli sześćdziesiąt procent tak jakby ludzi kopało w Chinach, no nie? I co się stało z tymi ludźmi, jakim Chińczy, Chińczycy zabronili? Amerykanie do nich mówią, zapraszamy, kopcie u nas. I, i, i ogromna część tych e, Chińczyków przeniosła swoje sprzęty, ten, no nie? I teraz zgadnijcie, kto prowadzi w, w mocy obliczeniowej. Amerykanie. Przypadek? Nie sądzę. Mówię, nie słuchajcie, co mówią. Patrzcie, co robią. To jest święta chyba, no nie, zasada, jeżeli mówimy o jakiejkolwiek polityce. Bo to, co oni mówią, to wiecie, wczoraj to my mieliśmy wybory, a dzisiaj to jest dzisiaj, no nie? I tego trzeba się trzymać. Filmiki teraz, no, oczywiście chyba nakręcę drugą część tego wszystkiego, bo są wakacje, widzę, że ludziom się nie chce oglądać, ale jeżeli was zaciekawiło, chcecie więcej dalej, dlaczego Amerykańcy, Amerykańcy oszukują znowu cały świat? Znowu wykręcą wszystkich, tak jak wykręcili kiedyś Chińczyków na tym, na złocie, gdzie Chińczycy nazbierali sobie srebra, to i wykręcą teraz wszystkich na Bitcoinie, no nie? Tylko mówię, Polacy, obudźcie się. Kubuś wasz strzela normalnie po pysku, ocknijcie się, bo dzieje się rzecz niebywała, niebywała. Jest zmiana systemu finansowego i, i albo w tym uczestniczymy, albo jak zwykle będziemy się, się budzić w którymś momencie z ręką w nocniku. Króciutki film, do następnego, ciąg dalszy nastąpi.